Cześć, jestem Karincia i witam Was w nowym odcinku Info Simsów. A dzisiaj opowiemy sobie o aktualizacji czerwcowej. Aktualizacja w głównej mierze przygotowała grę pod pakiet Wilkołaki, który wychodzi już szesnastego czerwca do gry The Sims cztery. Przypominam, że jeśli ktoś chce kupić ten pakiet i oczekuje premiery, to ona będzie wieczorem szesnastego czerwca, więc dopiero w okolicach godziny dziewiętnastej, więc niestety będziemy musieli cały dzień na nią poczekać. Ale co do aktualizacji, która przygotowała grę, ona zmieniła kilka rzeczy, dodała kilka rzeczy i też o tych rzeczach mówiłam w poprzednich odcinkach Info Simsów, ale oczywiście tutaj Wam wszystko również pokażę. Przede wszystkim jak wejdziemy w głównym menu, to widać, że przycisk Rozegraj scenariusze jest niesamowicie wielki, żeby nie użyć innych, bym powiedziała, słów. Jest naprawdę ogromny, chyba komuś tutaj troszeczkę palemka odbiła, <laughs> jak duży jest ten przycisk. Zdecydowanie mógłby być tak troszeczkę mniejszy, naprawdę. Aż za bardzo się rzuca w oczy. No ale teraz też na samym początku mamy też, widzimy troszeczkę lepiej niby te scenariusze. No i tutaj mamy też pokazane scenariusze czasowe na samej górze. No i troszeczkę mamy lepiej opisane właśnie, mamy jakieś propozycje dla mnie, proszę bardzo, jestem tak ciekawa, co tutaj proponuje dla mnie, za dużo małych dzieci. A zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. To od razu mamy powiedziane, co tutaj jest zrobione, więc nie mamy, jak kliknę zagraj teraz, to od razu mnie przenosi jakby do stworzenia rodziny, więc tutaj nie ma już tego ekranu właśnie z, z tamtymi scenariuszami, a więc to mi się wydaje troszeczkę mniej czytelne niż tamte ekrany, które były, e, niestety, a więc czy jest to bardziej ładne i kafelkowe, ale bym chciała po kliknięciu, bym powiedziała, żeby jednak mi się tamten ekran może, bym powiedziała, pokazywał, no ale cóż, tak to teraz można by powiedzieć wygląda, czy to jest to dobre, czy nie. Ten tekst jest strasznie bardzo, strasznie malutki, jak tutaj mam tutaj to przeczytać, ta dwójka zaręczonych simów. Ja myślę, że w niej jak jest naprawdę dużo tekstu, o tu para zaręczonych simów, a jak klikam, to od razu mi się zacznie od, więc nie ma jakiejś możliwości tego sobie przybliżenia, czy coś naprawdę maczkiem bym powiedziała. Niektóre te opisy są napisane, szczerze powiedziawszy, jak dla mnie, ale oczywiście sami musicie ocenić. Ja bym powiedziała, że to jeszcze wymaga troszeczkę dopracowania, ale rozumiem, gdzie szli tutaj twórcy, że te scenariusze żeby były troszeczkę inaczej pokazane, no bo jest ich coraz więcej, więc w jakiejś graficznej formie chcą właśnie przyciągnąć i zachęcić właśnie ludzi do tego, więc To teraz przejdziemy do rzeczy, które możemy znaleźć w trybie życia, czyli mamy nowy teleskop, nowy mały teleskop, który również, jeśli nie używamy, a oczywiście możemy używać do patrzenia w gwiazdy, to możemy również schować do wyposażenia, więc ja już Wam pokazuję ten nowy teleskop. Proszę pokaż. Dobra, ja może wejdę do trybu budowania, bo on zanim się odklei od tego, to ten kieszonkowe obserwatorium, jakby co się nazywa, proszę bardzo, kieszonkowe obserwatorium. Proszę bardzo, teraz mnie nie stać na drugi, ale jakby co, jest właśnie tutaj do kupienia i on jest w aktywnościach poza domem na pewno, więc tutaj na pewno tam go będziecie mogli znaleźć, a więc musicie się odkleić, bo na drugi Was nie stać. Mam tutaj dosyć, bym powiedziała, biedną na ten moment rodzinkę i tak naprawdę większość rzeczy na, i większość interakcji na tym właśnie można robić. O, proszę bardzo, jest rączka. Mogę go właśnie przenieść do wyposażenia, mogę go z wyposażenia również wyjąć w każdym momencie. Ale uwaga, bo jak wasz sim właśnie sobie patrzy w gwiazdy, czy patrzy sobie w niebo za dnia, bo za dnia można patrzeć w niebo, to niestety może być tak, że na waszego sima spadnie meteoryt. Niestety jeszcze mi się to nie udało, a patrzył kurczę cały dzień w tym, przez ten tutaj teleskop, ale jest taka możliwość, Simsy dosyć szybko uzyskała tę śmierć, więc jest możliwa. Trzeba patrzeć i jest pewna szansa, wtedy Wam się pojawi tu powiadomienie oraz wasz sim będzie miał przestraszony nastrójnik. Po kilku minutach, jak się nim gdzieś nie schronicie, to niestety trzaśnie w niego meteoryt i zginie, więc jest nowa śmierć właśnie w grze podstawowej. Są również nowe interakcje, jeśli chodzi właśnie o fazy księżyca, bo mamy właśnie fazy księżyca, to jest nowość i tutaj zawsze możemy sobie sp- sp- sprawdzić. Obecnie tutaj mam pełnię, ale na przykład jak sobie najadę na moją syrenkę, to zobaczycie, że ona podczas fazy księżyca ma mniejszą utratę na nawodnienie jako syrenka, więc właśnie fazy księżyca wpływają na simów nadnaturalnych, a więc na każdego sima nadnaturalnego troszeczkę inaczej, więc inaczej na wampiry, inaczej na kosmitów, inaczej na wampiry, a inni jeszcze inaczej będą wpływały na wilkołaki, ale zawsze jakby co możecie tutaj to podejrzeć, zawsze też w kalendarzu możecie podejrzeć, jaka będzie właśnie faza księżyca po kolei właśnie. I również w opcjach jakby co możecie te fazy księżyca dostosować sobie i dzięki temu tutaj w otoczeniu macie albo długość cyklu i możecie sobie, sobie naprawdę skrócić, albo naprawdę sobie wydłużyć. W dwudziestu czterech dnia, dniach to będzie jedna faza, będzie trwała wtedy trzy dni, bo jest osiem faz księżyca, więc domyślnie, na domyślnych ustawieniach jedna faza trwa jeden dzień. Możecie też włączyć sobie domyślnie, jaką chcecie, żeby była na stałe faza. Ja, żeby tutaj szybko wywołać pełnię, to właśnie <laughs> zrobiłam ustal fazę pełni, jak mi się zmieniło, to wtedy zrobiłam na, e, zrobiłam na wyłączoną, więc troszeczkę przez to sobie pełnię przyspieszyłam.
Ale również mamy tutaj możliwość wyłączenia efektów, e, jakie daje księżyc. A więc jeśli nie chcecie, żeby właśnie wasza syrenka miała mniejsze nawodnienie podczas pełni, to możecie sobie to wtedy wyłączyć, jeśli oczywiście tego nie, nie chcecie. A więc tutaj to jest właśnie tam, gdzie znajdziecie rzeczy dotyczące właśnie, można powiedzieć, pogody i pór roku właśnie w otoczeniu, więc tutaj jakby co można wszystko właśnie pozmieniać. I tak jak mówiłam, są jeszcze nowe interakcje. Nasza simka tutaj na przykład teraz, jak kliknę na nią, to właśnie ma nową interakcję. To jest interakcja, no teraz ją wykonuję, to może Arturem znajdę ją. Kąp się w blasku słońca, czy coś takiego, więc Artur, halo. Dobrze, to może moją syrenkę odkleja, więc to jest nowa i to jest po prostu leżenie. Ona sobie wtedy leży i leży i leży, więc tutaj mamy również oczywiście patrzy w gwiazdy, ale również mamy właśnie kąp się w blasku księżyca jako właśnie nową interakcję. Niestety było powiedziane coś w notatkach dotyczących, do których też przejdziemy, że małe dzieci mają nowe interakcje, ale nie znalazłam ich, bo tam było powiedziane, że małe dzieci mogą pytać o fazę księżyca, że mogą mówić dobranoc księżycowi, ale pomimo tego, że ja mam pełnię, nic takiego moim małym dzieckiem zrobić nie mogłam. A jeszcze sobie zobaczymy, jakie ma umiejętności. No ma bardzo wysoko wszystko, w szczególności tutaj komunikację. Myślenie ma na trójeczce, ale nie sądzę, że jakby miał na piąteczce, to by była jakaś różnica. Więc powiedzcie, czy wy znaleźliście nowe opcje, a może tylko nowe opcje pojawią się w grze, jak będzie nowy pakiet rozgrywki. Może było napisane, że mają być niby w grze podstawowej, ale to nigdy nie wiadomo, może się SimGuru coś niestety pomyliło. I tutaj już Wam wyświetlam właśnie opis naszej aktualizacji, jakby co, link do tej strony zostawię w opisie odcinka. Tak jak mówiłam, aktualizacja przede wszystkim przed wilkołakami. Tutaj przygotowuję grę, tutaj też jest wszystko opisane o fazach księżyca, o teleskopie, właśnie o tych nowych interakcjach niby, które mają być. No i tu też jest napisane, że obserwatorium, to duże obserwatorium, dostało też nowe wydruki, a więc tutaj na tym małym teleskopie niestety wydruki nie są możliwe i nie jest możliwe oczywiście również barabara, ale tak to wszystkie inne interakcje są możliwe, ale jedynie jeśli chcemy jakieś właśnie te wydruki z nocnego nieba, czy właśnie księżyca, teraz nowe mamy wydruki księżyca, to jedynie w obserwatorium są możliwe, bo mały teleskop nie ma możliwości drukowania, on tylko jest do obserwowania. Dodatkowo dostaliśmy nową brodę tutaj, proszę bardzo, tak ona się prezentuje, więc jest nowa broda. Dodatkowo te dwie sukienki dostały nowe kolory, a więc tutaj mamy właśnie kolory tęczowe. Po tym jak właśnie one uzyskały nowe kolory w aktualizacji przed pakietem Ślubne Historie, był taki feedback od właśnie od graczy, że te kolory były troszeczkę za ostre, dlatego postawiono na bardziej takie pastelowe kolory i teraz właśnie pastelowe kolory również są w grze.
No i dodatkowo jeszcze dostaliśmy hijab, bo właśnie był też feedback od graczy, że był to był ten, to jest ten hijab z welonem, który był w grze właśnie dodany z pakietem rozgrywki Ślubne Historie i właśnie gracze po prostu chcieli go bez welonu i właśnie doszedł on do gry podstawowej, więc właśnie znajdziecie go w grze podstawowej. Dodatkowo dodano również do trybu budowania dwie nowe tutaj pokrycia terenu, więc mamy te dwa oraz dostaliśmy tutaj nową również ścianę, więc tutaj mamy nową pokrycie ściany, a więc ono i ono pasuje do base, do pokrycia ściany z właśnie gry podstawowej i to jest właśnie z tą, uwaga, właśnie to jest ten nowy, można powiedzieć, ten zaznaczony na zielonym prostokątem, to jest właśnie nowe pokrycie ściany, które, mówię, idealnie pasuje do tego, które już mamy w grze podstawowej. O scenariuszach mówiłam, no i jeszcze takich z różnych rzeczy, to do gry podstawowej trafił tojad. Tojad był do tej pory rośliną, która była w pakiecie wampiry, ale żeby mogli również ich używać wilkołaki, to właśnie trafił do gry podstawowej i właśnie będzie rósł i właśnie w mieście z wilkołaków i z wampirów, a więc w tych dwóch miastach będzie można znaleźć rosnący tojad, ale również będzie można go otrzymać również wpisując, jak widzicie, otrzymując go w nagrodę jako losową rodzinę, czy roślinę, przepraszam, więc tutaj będzie można go też również jakoś niby zdobyć, jeśli nie posiadacie właśnie żadnego z pakietów. Pewnie też będzie w jakiś tutaj, ewentualnie w jakichś nasionkach, a więc w pakietach na nasion pewnie też będzie można gdzieś tam ją losowo, losowo otrzymać, tę roślinkę tojad, bo jest, tak jak mówię, teraz w grze podstawowej. No i naprawiono całe mnóstwo błędów. Jest naprawdę, tutaj bym powiedziała, długa lista błędów. Najważniejszy błąd z gry podstawowej to myślę, że jest na samym końcu, że można już budować rakiety kosmiczne, więc jeśli komuś wystąpił błąd, że wasz sim nie mógł zbudować rakiety kosmicznej, to teraz ten błąd powinien być tutaj już, bym powiedziała, zażegnany. Ja nie, ja nie uświadczyłam takiego błędu, ale rakietę przez ostatni rok budowałam tylko raz i tylko właśnie do scenariusza z tutaj, do specjalnego scenariusza właśnie, gdzie z tymi, bym powiedziała, kosmicznymi rzeczami i wtedy spokojnie mogłam zbudować właśnie rakietę kosmiczną, więc nie wiem, w jakich przypadkach się pojawiał ten błąd. Ja go nie, nie doświadczyłam, ale wiem, że wielu graczy go doświadczyło, więc teraz spokojnie możecie właśnie z powrotem budować rakiety i o to się nie martwić. No i mówię, również dużo poprawiono błędów, jeśli chodzi tutaj o wystrój marzeń, że de- dekoratorzy teraz powinni mieć większą możliwość właśnie budowania, bym powiedziała, że teraz już nie powinni mieć takich problemów, jakie miało, ale również ślubne historie, kilka tutaj błędów wizualnych również poprawiono. No i w dniu w spa w języku polskim poprawiono właśnie interfejs dla nowej aspiracji, więc to też bardzo dobrze, że tutaj coś właśnie dla nas w języku polskim właśnie poprawiono, więc myślę, że to najważniejsze. Myślę, że również jeśli chcecie, to oczywiście zapraszam do przeczytania wszystkich tutaj, bym powiedziała, właśnie błędów, które naprawiono, ale myślę, najważniejsze to właśnie ten dotyczący rakiety i bardzo się cieszę, że go właśnie naprawiono. No ja całą resztę Wam tutaj ładnie przytoczyłam również w grze, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Piszcie, co sądzicie o nowym obserwatorium. Czy doświadczyliście już nowej śmierci poprzez meteoryt? Jestem ciekawa, ja jeszcze nie, ale może niedługo mi się uda, więc dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!